To opowiadanie również dotyczy znanego Wam bohatera, czyli Stefana. Można się z niego dowiedzieć czegoś o kilku wodnych zwierzętach. A dla tych, którzy lubią krótko i na temat, poniżej streszczenie. Stefan wypadł z samolotu. Utknął na bezludnej wyspie wielkości łazienki. Popłynął na delfinie Andrzeju do Delkowa. Popłynął na Andrzeju do Wielkowa i spotkał Pluma. Popłynął na Plumie do Skalaralowa i spotkał Skalmira. Popłynął na Skalmirze do Morkowa i spotkał Morka. Popłynął na Morku na wakacje, na które miał polecieć. Stefan spędził kilka dni w hotelu na wyspie Ziurek. Podsumowując, Stefan cieszy się, że to się wydarzyło, bo dzięki temu mógł spotkać ponownie Andrzeja, Pluma, Skalmira i Morka. Prawdopodobnie niewielu z Was zadowoli samo streszczenie. I tak chcielibyście pewnie przeczytać całe opowiadanie. Pozwólcie, że przeczytam Wam je ja. Cała ta historia wydarzyła się w wakacje, kiedy Stefan miał wylecieć za granicę. Właśnie dojeżdżał do lotniska. Na lotnisku nagle rozbolał go brzuch, więc postanowił pójść do restauracji. Zamówił tam herbatę o nazwie Zurka. Zamówił też pierogi z serem, a danie to bardzo mu smakowało. Następnie poszedł nadać swój bagaż, a gdy już to zrobił, udał się do sklepu i zakupił tam kubek z napisem I love flying. Kocham latać. Potem poszedł na odprawę i wszedł na pokład samolotu. Zajął miejsce przy oknie i zamówił orzeszki, wodę, herbatę oraz chipsy zinkesy o smaku ziemniaczanym z drobinkami orzechów. Samolot leciał już godzinę. Cały lot miał trwać 2 godziny. Stefan poczuł, że musi udać się do toalety. Idąc wzdłuż korytarza, pomylił drzwi i zamiast drzwi do łazienki otworzył te ewakuacyjne i wypadł.
Leżał na ziemi około 10 minut. Kiedy się ocknął, zobaczył nad sobą palmę z dwoma kokosami. Podniósł się z ziemi i wtedy wszystko mu się przypomniało. Pomocy! Utknąłem na bezludnej wyspie! Krzyczał. Jednak to nic nie pomogło. Stefan był bardzo głodny, więc zjadł kokosa. Wpatrywał się przy tym w niebo, sprawdzając, czy nie leci jakiś samolot, i wodę, patrząc, czy nie nadpływa jakiś statek, cokolwiek. Jednak nic takiego się nie zdarzyło. Z tego wszystkiego aż się rozpłakał. Nie wiedział, co począć. I kiedy już miał skoczyć do wody rekinom na pożarcie, zobaczył, że z oddali nadlatuje helikopter. Ratunku! Ratunku! Zawołał. Ale nikt go nie słyszał. Na wyspie bardzo mu się nudziło, bo była mała, okrągła wyspa wielkości niewielkiej łazienki. Siedział na piasku i długo płakał, aż zasnął. Gdy się obudził, znów zjadł kokosa i kawałek chleba, który znalazł w kieszeni. Zdjął koszulkę, powiesił ją na palmie i wyszedł popływać. Nagle spostrzegł, że zbliża się do niego wieloryb. Próbował oczywiście uciec, ale na próżno. Wieloryb pożarł Stefana. Stefan myślał, że to już koniec. Ale na szczęście przypomniał mu się pewien film i postanowił połaskotać wieloryba od środka. Wieloryb kichnął, a Stefan wypadł z jego brzucha i wzleciał w powietrze. <laughs> Spadł na palmę, po czym odbił się od niej i spadł prosto na grzbiet delfina. Po czym odkrył, że delfin to znany mu skądinąd Andrzej. Stefan go kiedyś tresował i wtedy bardzo trudno było mu się z nim rozstać. Bardzo się ucieszył na jego widok i od razu wypowiedział znaną Andrzejowi komendę ZL, co oznacza znajdź ląd. Andrzej natychmiast zabrał Stefana z powrotem na wyspę. Kiedy się tam obaj znaleźli, Stefan założył swoją koszulkę i zaczął się bawić z Andrzejem. Poskakali razem, popływali, porobili miliony różnych sztuczek. Kiedy skończyli zabawę, Stefan wypowiedział kolejną komendę JNKW, co znaczyło jedziemy na kolejną wyspę.
Popłynęli razem na ulubioną wyspę wszystkich delfinów, a mianowicie na Delkowo. Była to wyspa zamieszkana przez same delfiny. Miały tam wszystko, począwszy od pięknych wodospadów, poprzez domki z kamieni, aż do wodospadów, z których spadało jedzenie i picie. Krótko mówiąc, wszystko, czego delfinia dusza zapragnie. Nie wiadomo, skąd się wzięła ta wyspa. To wielka tajemnica. Andrzej oprowadził Stefana po wyspie. Pokazał mu wszystko, a potem zaprowadził go do wodospadów z jedzeniem. Był tam nawet sok ziemniaczany i ziemniaki. Było nawet pesto, kluski śląskie i chyba wszystkie możliwe potrawy świata. Stefan zjadł pesto, wypił pyszny koktajl, a na deser zjadł lody ziemniaczane. Wszystko bardzo mu smakowało i tak się najadł, że nie miał siły iść dalej. Wyszeptał tylko do Andrzeja ZNDE, co oznaczało zaprowadź mnie do łóżka. Tak też Andrzej zrobił. Stefan przespał się w dołku wyrytym w kamieniach. Liście służyły mu za prześcieradło, siano za kołdrę, a trawa za poduszkę. Co dziwne, bardzo wygodnie mu się spało. Wyspał się znakomicie, a kiedy przebudził się kolejnego dnia, zobaczył przed sobą koktajl jagodowo-malinowo-wiśniowo-bananowy. Na samym czubku było trochę śmietany. Wyglądało to szalenie apetycznie. Stefan zjadł wszystko dokładnie w 58 sekund. Potem zawołał Andrzeja, a on natychmiast do niego przypłynął. Wtedy Stefan wydał komendę ZNL, co znaczyło znajdź nowy ląd. Andrzej wziął Stefana na swój grzbiet i popłynęli do Wielkowa. Była to wyspa wielorybów. Stefan uściskał się tam z Andrzejem i powiedział do niego na pożegnanie DA oraz PMMD, co oznaczało dziękuję, Andrzej i pa, mój mały delfinku. Kiedy tylko się odwrócił, dostrzegł Pluma. Plum to wieloryb, którego Stefan też kiedyś tresował. A sama wyspa wyglądała mniej więcej tak jak delfinowa, tylko była nieco większa. No bo wiadomo przecież, że wieloryby są większe od delfinów i potrzebują więcej miejsca. Stefan pobawił się trochę z Plumem, a następnie zjadł pizzę ziemniaczitę i wypił Pepsi. Trochę się przespał, a kiedy obudził się następnego dnia, zobaczył Pluma niosącego kanapkę z ziemniakiem, serem, szynką i kapustą oraz herbatę. Stefan powiedział tylko DP, co znaczyło dzięki, Plum, i spałaszował wszystko ze smakiem.
Potem poprosił Pluma, aby zawiózł go na kolejny ląd i Plum zabrał go do Skalaralowa, a była to wyspa nosaczów sundyjskich, w skrócie Skalmarów. Tam Stefan spotkał swojego starego przyjaciela Skalmira. Skalmir od razu poznał Stefana i podbiegł do niego. Chwilę pobawili się razem, po czym Stefan poszedł coś zjeść. Zjadł pomidorówkę, popił wodą i poszedł się trochę przespać. Kiedy się obudził, spostrzegł Skalmira niosącego paluszki rybne i wodę. Stefan poprosił go, żeby zawiózł go na kolejny ląd i Skalmir zabrał go do Mokowa, czyli na wyspę słoni morskich, w skrócie morsów. Kiedy tam dotarli, Stefan poczuł, że jakieś płetwy zasłaniają mu oczy. Zawołał tylko: Morek! I rzeczywiście był to Morek, jego stary kumpel. Pobawił się z nim z radością, a potem poszedł zjeść kabanosy i wypił sok z marakui. Następnie udał się na spoczynek, a kiedy się obudził, zobaczył Morka z kilkoma innymi morsami niosącego jedzenie dla Stefana. I tak dostał pyszną jajecznicę, kanapkę z ziemniakiem, słodką bułkę, surówkę z ziemniakami i kotletem schabowym, truskawki, wafelki czekoladowe, smoothie owocowe i sernik. Najadł się tym wszystkim po brzegi i trochę zdrzemnął, bo brzuch mu ciążył. Kiedy się znów przebudził, zobaczył obok siebie Morka i poprosił go, aby ten zawiózł go na ląd, na którym są ludzie. Tak też Morek zrobił. A kiedy Stefan dostrzegł już plażę, przypomniało mu się zdjęcie z ogłoszenia internetowego. Hotel na wyspie Zynuk. No właśnie tam, gdzie miał lecieć na wakacje, tylko wypadł z samolotu. Pożegnał się zatem z Morkiem i udał się do hotelu. To był koniec jego przygody, w której w sumie bardzo się ucieszył, bo ponownie zobaczył swoich morskich kolegów. A wakacje na Zynuku bardzo mu się podobały. Stefan na farmie to kolejna opowieść ze znanym ziemniakiem Stefanem. Tym razem zapragnął zbudować farmę. Jeśli chcesz wiedzieć, jak to zrobił, posłuchaj kolejnego opowiadania.
Był piękny, słoneczny dzień, kiedy Stefan zapragnął założyć farmę. A stało się to dokładnie 20 maja. Jeśli chcesz wiedzieć, jak to zrobił, posłuchaj. Pewnego ciepłego i słonecznego dnia Stefan postanowił całkowicie zmienić swoje życie. Zdecydował się zbudować farmę. Chciał na niej hodować dużo najróżniejszych zwierząt. Od słodkich króliczków, poprzez nosacze sundajskie, aż po słonie morskie. W tym celu planował założyć duże akwarium. Pomyślał tylko, jak ja to zrobię? I wtedy przyszedł mu do głowy pewien pomysł. Zagram w Milionerach. O tym, jak Stefan grał w Milionerach, jest osobne opowiadanie. Poszedł więc do programu, zagrał i wygrał. Za milion ziemniaczanych szylingów Stefan kupił sobie posesję, której powierzchnia była tak wielka, jak 7 stojących obok siebie bloków. Na początek zakupił świnki, kozy, psy, koty, konie, króliki, borsuki, owce, krowy, pelikany, flamingi, zebry, nosacze sundajskie i wiele innych zwierząt. A do akwarium dużo różnych gatunków ryb oraz morsy, foki, delfiny, rekiny, wieloryby i wiele, wiele innych zwierząt. Zaprosił kolegów i pokazał im całą swoją farmę. Wszystkim bardzo się podobała. A oto jak Stefan zajmował się codziennie zwierzętami. Po śniadaniu doił krowę. Potem strzygł owcę, a następnie karmił świnkę morską, która mieszkała w małym domku. Po tym wszystkim zawsze trochę odpoczywał. W południe było gorąco, ale na szczęście większość wybiegów dla zwierząt znajdowała się w cieniu, więc w południe Stefan karmił wszystkie zwierzęta. Po południu, między godziną 14 a 17, Stefan doglądał, czy któryś z jego podopiecznych nie jest w ciąży albo czy nie jest chory. Taka codzienność na farmie. Po sprawdzeniu wszystkich zwierząt między godziną 18 a 21 Stefan mył prawie wszystkie zwierzęta. A dlaczego nie wszystkie? Ponieważ miał ich bardzo dużo i gdyby je wszystkie umyć, zajęłoby mu całą noc. Późnym wieczorem, a czasem nawet w nocy, Stefan zamykał wszystkie wybiegi, aby zwierzęta mogły pójść spać. I tak wyglądały jego dni mniej więcej przez rok. Ale pewnego dnia, kiedy Stefan dawał siano koniom, zauważył zbliżające się tornado.
Bardzo się wystraszył. Postanowił gdzieś się schować razem z kilkoma ulubionymi zwierzętami. Trudno mu było zdecydować, które wybrać, ale ostatecznie postanowił, że weźmie ze sobą klacz Kingę, ogiera Marcina, kotkę Pysię, psa Bailey'ego, króliczka Kamila, króliczkę Frytkę, świnkę Peggy, baranka Stellę, krowę Bellę, fokę Phoebe. Foczka była jeszcze bardzo malutka i Stefan włożył ją do akwarium. Delfina Andrzeja umieścił w małej rzece w piwnicy, tak jak i fokę, i przeniósł tam też nosacza sundajskiego Skalmara i słonia morskiego Morka. Niestety, z jednym ze swoich ulubionych zwierząt, z wielorybem Plumem, musiał się pożegnać. Ulubione zwierzęta morskie Stefana to mors Morek, delfin Andrzej, nosacz sundajski Skalmir oraz Skalmar, ale częściej mówi się na niego Skalmar, no i oczywiście wieloryb Plum. Stefan zabrał też kilka innych zwierząt. Tyle, ile mógł i w większości chował się razem z nimi w piwnicy. Reszta niestety musiała zostać na farmie. Stefanowi tak bardzo było żal tamtych zwierząt, że postanowił zginąć razem z nimi. Wyprowadził wszystkie pozostałe zwierzęta z piwnicy i ustawił je wszystkie na farmie w dwóch długich rzędach. Pożegnał je wszystkie tymi słowy. Kocham was tak bardzo, że nie pozwolę wam odejść beze mnie. Odejdę razem z wami. I wtedy tornado wkroczyło na farmę. Stefan patrzył, jak zrywa dachy i wszystko niszczy. Jego ostatnią reakcją, zanim tornado go porwało, był płacz. A potem wirował już ze wszystkimi zwierzętami. Wirował długo, aż w końcu tornado wyrzuciło ich w powietrze. Zwierzęta upadły na ziemię, a Stefan na trampolinę. Odbił się z niej i spadł na resztkę dachu, jaki pozostał na stajni, i stamtąd patrzył, jak wściekły żywioł niszczy resztki jego farmy. Zaczął głośno płakać. Głośniej niż wtedy, kiedy spalił mu się dom w pożarze wywołanym przez grill. Nie miał pojęcia, co robić, ale po chwili wpadł na pewien pomysł. Pójdzie znów do milionerów. Tyle, że tym razem w przebraniu i przedstawi się jako Stanisław Mucha, lat 55. Powie, że jest już na emeryturze i że kiedyś był pracownikiem firmy Pilkington. Jego przebranie wyglądało właśnie tak jak na obrazku.
Jak to Stefan? Poszedł. Znów wygrał. Elo, elo. Zgarnął 500 000 szylingów i odbudował swoją farmę. Stanęła bardzo blisko jego domu. Z domu idzie tam 5 minut, nie więcej. Żyje teraz prawie tak samo jak kiedyś. Tylko że teraz zamieszkuje jeszcze obok niego rodzina. Razem chodzą na farmę. Stefan ma w domu dwie świnki morskie. Pierwsza to Karmelek, a druga to Pusia. A na farmie urodziły się trzy przesłodkie małe kotki. Pierwsza z nich to brązowo-biała Pysia i ona jest najmniejsza. Druga to ciemnobrązowo-biała Ania, ona jest największa. A ostatni z nich to rudo-biały Filemon i on jest średni. Ich mama ma wiele różnych odcieni, od rudego po biały i ciemnobrązowy. Czyli ma wszystkie te same kolory co jej dzieci. Urodziły się też dwa małe jorki. Pierwszy z nich to Petitek, a drugi Tofi. Stefanowi urodziło się na farmie jeszcze wiele innych zwierząt niezwykle słodkich, ale to zbyt wiele, żeby o nich wszystkich napisać. Podsumowując, dzięki tornadu Stefan zrozumiał, jak ważne są dla niego zwierzęta. Jego rodzina też zbliżyła się do niego i zamieszkała obok. Dzięki temu Stefan mógł rozbudować swoją farmę i stała się piękniejsza niż była wcześniej. A pieniądze to ostatecznie żadna strata, bo wygrał je znów w milionerach, do których może chodzić ile razy zechce, bo peruki, soczewki i okulary nie są przecież aż takie drogie. <laughs> Może tam chodzić nawet codziennie. Okazało się więc, że ta przygoda miała same plusy, a Stefan żył długo i szczęśliwie z rodziną i swoimi zwierzętami właśnie na farmie.